Po prostu świetnie.
Spójrz na to.
Chodźmy.
Wiedźminie?
I co teraz? Planujesz wyhodować sobie nowe oczy jak Vilgefortz? Kiedy go zabijałem, proces nie był zakończony. I wyglądało to mocno makabrycznie, ale...
Jak rozumiem, skojarzenie z tym zwyrodnialcem było czysto przypadkowe.
Oczywiście. Słyszałem też o pewnym ślepym krasnoludzkim bogaczu z Mahakamu, który kazał sobie wprawić w oczodoły dwa wielkie rubiny. Dalej nic nie widział, ale ponoć prezentował się bardzo gustownie. Słyszysz to?
Mhm.
Co ona powiedziała? Utopcy ją chronili.
Chyba nie będziesz teraz grzebał w tej padlinie. Mamy tu coś do zrobienia.
Magia. To miejsce mocy.
Tylko jak teraz dostaniemy się na górę?
Po schodach. Zaraz je naprawię. Gotowe.
Chodźmy.
Zauważyłam, że to całe napięcie między tobą, Yennefer i Triss bardzo źle wpływa na Cirillę. Wy chyba naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, jak to wygląda. Triss udaje starszą siostrzyczkę Ciri, ale tylko patrzy, jakby ci wskoczyć do łóżka. Ty i Yennefer bawicie się w rodziców.
Tak, więc jeśli chciałabyś się wcisnąć na piątego, to ewidentnie nie ma już miejsca.
Dla takich jak ty nie ma litości.
Ale jesteś paskudny. Psiakre.
Spójrz na to.
No i co teraz?
Wygląda na to, że wszystko będę musiała robić za ciebie. Widzisz tego strażnika, który wygląda, jakby czekał na zapłatę?
Nie mam drobnych.
Chodzi o krew, o kup z krwi. Ten strażnik to Fialan, postać z elfiej legendy. Czy ty nic nie czytasz? Zapraszam.
Yennefer musi mieć naprawdę duży wpływ na cesarza, skoro zgodził się zapewnić bezpieczeństwo loży. Co o tym myślisz?
Co myślę? Chcesz mnie tak po prostu pociągnąć za język bez żadnego Geralt, zmęczyłam się, usiądźmy i porozmawiajmy?
Aż tak ci zależy na grze wstępnej?
Nie uśmiecha ci się współpraca z cesarzem.
Wręcz przeciwnie. Dotąd największym błędem loży było stawianie na słabych władców.
Imponuje ci, że Emhyr trzyma swoich czarodziejów tak krótko?
Yennefer ma rację, trzymając cię z dala od polityki. Nie zorientowałbyś się, skąd wieje wiatr, nawet gdybyś obsikał sobie spodnie.
Powinnaś porozmawiać z Yennefer. Widzę, że ciągle są między wami jakieś nierozwiązane sprawy.
Yennefer zawsze chodziła własnymi drogami. To naprawdę wzruszające, że teraz postanowiła zadbać o sprawy loży.
Jeśli jej nie ufasz, zawsze możesz odejść po pokonaniu dzikiego gonu i poprosić o azyl w Redanii.
Albo wsadzić głowę do paszczy Zoigla. Dzięki, ale mam inne plany.
Umowa z Emhyrem to wasza sprawa. Nie mnie powinna ściągnąć za język.
Czyli nic ci nie powiedziała. A co z jej osobistymi planami? Czyżby chciała w swoim czasie zostać doradczynią młodej, obiecującej cesarzowej?
Trzymaj się z daleka od Ciri.
Ona jest dorosła, Geralt. Ciągle zapominasz, że potrafi już sama decydować o sobie. To co? Idziemy? Nie uważasz, że powinieneś się przestać wreszcie wtrącać do życia Ciri?
Nie.
Przecież wiesz, że nie możesz nas wszystkich odgonić od niej mieczem jak watachy wilków.
Mogę i zrobię to, jeśli będzie trzeba.
Poczekaj, coś tu jest. Czujesz?
Nie. Mój medalion...
Nie rozśmieszaj mnie tym swoim wisiorkiem. Dostroić się do elfiej magii jest odrobinę trudniej niż wyczuć śmierdzącego biesa. Patrz! Archan Lumar!
No i co?
To znaczy, że kamień słoneczny jest gdzieś tutaj, więc nie stój jak kołek, tylko spróbuj poprzestawiać te zwierciadła.
No wreszcie.
Daj mi go i zabierajmy się stąd.
Nie tak szybko. Musimy coś ustalić.
Niech zgadnę, musisz lecieć. Zaraz mi powiesz, że z jakiegoś powodu kamień słoneczny jest ci o wiele bardziej potrzebny niż nam. Zamienisz się w sowę i fiu!
Nie wiem, skąd ci to przyszło do głowy. Bezpieczeństwo Ciri jest teraz dla mnie najważniejsze. Chciałam porozmawiać z tobą o przyszłości. Mojej przyszłości.
Na pewno spodoba ci się w Nilfgaardzie. Polecam górzyste okolice Nazairu.
<laughs> No patrz, a Yennefer mówi, że nie masz poczucia humoru. Ale teraz słuchaj uważnie. Kiedy tylko pokonamy Gon i Ciri będzie bezpieczna, oszałamiająca kariera Yennefer na cesarskim dworze się skończy. Z mojej perspektywy świetnie się składa, bo nie interesuje mnie odrodzenie loży, jeśli nie będę miała decydującego głosu.
I mówisz mi to wszystko, bo...
Jak cię znam, to kiedy pokonamy dziki Gon, wymkniesz się z Ciri tylnymi drzwiami, żeby przepaść gdzieś w głuszy, prawda? Bardzo to romantyczne, ale może zamiast niszczyć dziewczynie życie, lepiej weź ze sobą Yennefer i zniknij.
Chcesz zająć miejsce Yennefer przy Emhyrze.
I przy Ciri. Chyba rozumiesz, że to się stanie tak czy inaczej. I naprawdę wolałabym, żeby Yennefer była już wtedy daleko. Trzymanie jej w cesarskich lochach byłoby kosztowne i sprawiałoby złe wrażenie.
Masz dla mnie jeszcze jakieś wskazówki? Czy możemy już wracać?
Możesz już iść. Wiem, że masz jeszcze coś do załatwienia. Z powrotem.